Cześć, zima w pełni, więc najwyższa pora, żebym pokazała Wam swoje ulubione pomadki. Będzie coś pielęgnacyjnego, będzie coś makijażowego. Zapraszam serdecznie do oglądania dalej. Zaczniemy sobie od pielęgnacji i myślę, że zaczniemy sobie od tych pomadek, które mają takie delikatne właściwości nawilżające. To jest pomadka Sweet Lips z Bielendy i ona jest dostępna m.in. w Rossmannie. Ja tam się w nią zaopatrzyłam. I ona ma fantastyczny smak, właśnie taki brzoskwiniowy. Ma przyjemny też, intrygujący kolorek, ale nie daje w ogóle jakiegokolwiek koloru na ustach. Natomiast ona tak, z jednej strony daje bardzo komfortowe uczucie nawilżenia i ochrony, ale jednocześnie nie zostawia jakiejś nieprzyjemnej, zbyt tłustej warstwy. To jest pomadka, która ma całkiem lekką konsystencję, więc ja bym proponowała ją tym z Was, które nie lubią nadmiernego uczucia ciężkości, klejenia, tłustości na ustach. Jeżeli jesteście z tych osób, które raczej pomadek na co dzień nie muszą używać, nie lubicie jakiejś warstwy na ustach, ale być może w obecnym zimowym okresie potrzebujecie czasem lekkiego, dodatkowego takiego natłuszczenia, ochrony lub macie jakiś wyjątkowy wyjazd, przykładowo, nie wiem, narty, gdzie chciałybyście dodatkowo o usta zadbać, to myślę, że to może być ciekawa opcja. I przez ten brzoskwiniowy smak śmiem stwierdzić, że ona jest naprawdę całuśna. Następnie kilka słów o pomadce brzozowej Sylveco. To jest pomadka, która naprawdę najczęściej u mnie gości i to jest pomadka, którą ja muszę mieć albo w jednej torebce, albo nie wiem, w jakimś miejscu, gdzie przynajmniej raz dziennie po nią sięgnę. Ona ma dodatek betuliny. Betulina, czyli ekstrakt z kory brzozy. I on ma działanie bardzo dobre, przeciwwirusowe, również pod kątem wirusa opryszczki herpes simplex. I to jest pomadka, która sprawia, że ja jako nosicielka opryszczki albo mi się ta opryszczka potrafi nie pojawiać w ogóle przez bardzo długi czas, albo jeżeli już się pojawi, to czuję takie mrowienie i lekkie wybrzuszenie. Nie dochodzi do takich zmian, które są bolące, które pękają, które w jakiś sposób sprawiają, że miałabym problem, nie wiem, pić gorącą herbatę czy kawę. A pamiętam, że kiedyś w swoim życiu doświadczałam tak mocnych wyrzutów opryszczki. Od kiedy, od już naprawdę wielu lat używam tej pomadki, czasem się zdarzy, że jakiś tam dyskomfort czuję, że jakaś tam gulka się pojawi, ale to nie jest nic, co wyglądałoby jakoś bardzo niezdrowo i źle i niepokojąco. Po prostu robi się jakaś taka gulka niewielka na ustach i ona w kolejnych dniach dość szybko się wchłania.
I jeżeli już cokolwiek się takiego pojawia, to zazwyczaj kiedy jestem chora albo mam jakiś taki, nie wiem, czas bardziej stresujący. Kiedyś potrafiłam mieć opryszczki serio, kilka razy w roku i to takie na przykład, że miałam problem wypić gorący napój czy zjeść zupę. Miałam problem, żeby się uśmiechnąć, bo ta skorupa, która była w tym miejscu, gdzie była opryszczka, uniemożliwiała taką, wiecie, swobodną ekspresję mimiki. Od kiedy sięgam po te pomadki, te mocne zmiany opryszczkowe totalnie odpuściły. Te opryszczki, nie powiem, żeby całkowicie się nie pojawiały, bo zdarza się sporadycznie, może że raz, dwa razy w roku, że coś tam się pojawi, ale ogólnie nie męczę się tak, jak się męczyłam kiedyś i z tego powodu używam ją sobie systematycznie. Ona ma taki swój charakterystyczny, dość taki neutralny smak, zapach. On to akurat mam taką, wiecie, na wykończeniu. Ona ma taki swój bardzo charakterystyczny, neutralny smak, zapach, więc oczywiście potrzebuję i lubię sobie czasem coś zmieniać i coś bardziej właśnie smakowego wypróbować, ale to jako prewencja przeciw opryszczkom to jest coś fantastycznego. Ja w ogóle pierwszy raz się spotkałam z pomadką, która ma takie właściwości i jednocześnie, wiecie, nie jest tak naprawdę jakimś lekiem, tylko właśnie kosmetykiem zapobiegającym takim zmianom, no że po prostu ja nie rezygnuję z niej, używam ją cały czas i nie są to tylko takie kwestie, które ja zaobserwowałam, ale na przykład też mój Adrian też zauważył, że od kiedy on używa tej pomadki, też nie ma problemu z opryszczką. Wiecie, dwie osoby, które żyją ze sobą i mają problem z opryszczkami, jest ryzyko, że ta opryszczka dotykałaby nas non-stop, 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 bo raz się jeden zaraża od drugiego i tak dalej. A tutaj po prostu nic takiego się nie dzieje i te pomadki są fantastyczne. Odpowiednikiem z dodatkiem właśnie takim bardziej smakowym, ale już niestety bez tej betuliny, to są pomadki wiankowe. I ja ich używam sobie tak naprawdę na przemian, ale te dwie, odżywcza i kojąca, dla mnie są najlepsze pod kątem smakowym. Najbardziej mi smakują. Smak jest dość kwestią indywidualną. Ta fioletowa kojąca, ona ma bardziej smak jakby winogronowy, a ta ma taki brzoskwiniowo-pomarańczowy, coś w ten deseń. One też możecie zobaczyć, no ja ich używam, <laughs> więc te pomadki będą takie no, zużywane troszeczkę, ale no sorry, naprawdę ja ich używam. I właśnie widać, jak one różnią się kolorem, bo właśnie ta pomarańczowa ma, jeżeli dobrze pamiętam, dodatek rokitnika, który nam tutaj troszeczkę tak barwi właśnie rokitnik? O tak, olej rokitnikowy, tu jest skład wypisany. Więc ma dodatek oleju rokitnikowego, przez co ten kolor jest taki troszkę bardziej intensywny, pomarańczowy, ale to nie zostawia żadnego trwałego koloru na ustach. To są typowe pomadki ochronne. Najbardziej treściwą pomadką w sztyfcie, jaką znam, jest pomadka Cien i specjalnie pod kątem tego filmu poszłam do Lidla i kupiłam właśnie specjalnie świeże opakowanie, a ponieważ na razie chcę tamte pomadki sobie pozużywać, to jeszcze go nie otwieram, żebym tam powietrze dodatkowe jakieś mi nie wchodziło, no bo ja bym to oczywiście, że otwarła i pierwsze co zrobiła, to użyła, bo ma też bardzo ciekawy smak.
To nie jest smak, który każdemu przypadnie do gustu, bo to jest smak, który jest taki troszkę mydlany, troszkę w typie kremu Nivea lub takich białych kosmetyków Dove, ale osobiście bardzo lubię taki zapach i ten smak nie jest dla mnie jakoś wybitnie męczący. Natomiast rzeczywiście jest dość specyficzny jak na pomadkę. I osobiście bardzo doceniam to, jak mocno ona usta zmiękcza i z tego powodu mega, mega chciałam ją tutaj wyróżnić. Również ciekawym produktem, który, kurczę, wybaczcie, zapomniałam kupić, myślałam o tym i teraz mi dopiero przyszło do głowy, że zapomniałam, ale pokażę Wam tutaj zdjęcie. Lanolina z Ziai. To też był kosmetyk, który zrobił na mnie mega wrażenie, ale on jest tak treściwy, tak po prostu mocno nawilżający, to już nie jest nawilżenie, to już jest takie fest natłuszczenie, że on po prostu tutaj jako ostatni produkt z tych kosmetyków ochronnych mogłabym go tutaj wyróżnić. I lanolina jest substancją półpłynną, więc ona w sztyfcie no niestety nie dałoby się jej zamknąć, dlatego jest w takim właśnie opakowaniu z dzióbkiem, ale jak ona jest na ustach, to nie ma bata, ona kilka godzin się utrzymuje i nawet jeżeli będziecie, nie wiem, coś jadły, oblizywały usta i tak dalej, to będzie wciąż wyczuwalne, że ta lanolina na ustach była. Mój Adrian, kiedy używałam sobie tej lanoliny, nie chciał mi dawać buziaka, na przykład, nie wiem, jak wychodziłam do pracy, ze względu na to, że jego to irytowało, że ja mam coś takiego treściwego na ustach. A dla mnie, jako osoby, która ma permanentnie suche usta, to było coś wspaniałego, że w końcu mam kosmetyk, który tak mocno na ustach pozostaje. Więc jeżeli również macie podobne potrzeby jak ja, czyli takiego wyjątkowo częstego sięgania po pomadki, macie już od dawna problem z suchością ust, to sądzę, że ta lanolina może być dla Was czymś, co Was zaintryguje. Ja z całą pewnością, jak sobie pozużywam moje zapasy, to chcę do niej wrócić. A teraz przejdźmy sobie do opcji makijażowych. Chociaż jeszcze zanim makijaż, to to, co warto stosować przy okazji makijażu, peeling do ust. I akurat w tym roku bardzo moje uznanie zdobył peeling do ust marki Orientana, bo on smakuje, słuchajcie, malinową mambą. No kto tego nie lubi? I peeling do ust warto jest stosować dlatego, żeby nie było suchych skórek i żeby też pomadki właśnie kolorowe ładniej się prezentowały. Więc bardzo ciekawa opcja. Ja nie sięgam jakoś mega systematycznie, mam z tym problem, z tą systematycznością. Kiedyś używałam Sylveco, teraz próbowałam alternatywy Orientany i właśnie ta wersja, która ma ten smak malinowej mamby, no jak się tu nie zakochać, jak? A złuszcza bardzo dobrze, od razu po złuszczeniu usta są miękkie, gładkie, bardzo przyjemne, pełne, więc idealnie po prostu też, żeby nałożyć makijaż. Przejdźmy teraz do kosmetyków makijażowych i pierwszą pomadkę, o której chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć w kontekście makijażu, to jest pomadka dostępna w Biedronce i to jest pomadka marki Bell serii naturalnej numer 2. Moje drogie, to jest taki kolor, który tak wyjątkowo akurat jakoś dobrze wygląda przy mojej karnacji, który tak dobrze pasuje jakoś tak mi samej wizualnie, że ja myślę, że jeżeli pojadę kiedyś na makijaż permanentny ust, to pojadę właśnie z tą pomadką i pokażę Pani że taki kolor bym chciała. Mam wrażenie, że to jest kolor bardzo zbliżony do mojego naturalnego koloru ust i chyba po prostu przez to, że natura najlepiej wie, co nam pasuje kolorystycznie, to dlatego mam wtedy takie wrażenie, że mój wizerunek, kiedy nakładam sobie tą pomadkę, jest taki pełny i zazwyczaj kiedy chcę na przykład nagrać dla Was jakiegoś weekendowego vloga albo jakąś wstawkę, gdzie wyjątkowo nie chcę mieć mocno zaznaczonych ust, tylko czymś neutralnym, naturalnie wyglądającym, to właśnie sięgam po tę pomadkę. Jeżeli chodzi o serię Bell, tą z serii naturalnych, tam jest kilka odcieni, ale właśnie ta numer 2 akurat w moim przypadku najlepiej się sprawdza. Inne kolory, pomadki czerwone mega na mnie właśnie robią wrażenie, zwłaszcza w zimowym okresie. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o kolor ust, o taki zdecydowany kolor, to zimą bardzo prawdopodobne, że przez okres świąteczny, no czerwienie najlepiej mi się nosi. Jeżeli chodzi o pomadkę w kolorze czerwonym, takim, który najbardziej lubię, jest najbardziej taki żywiołowy i najbardziej świąteczny, to to jest właśnie pomadka z marki Felicea i ona jest właśnie w takim świąteczno-mikołajowym, grudniowym odcieniu czerwieni. Natomiast drugą opcją, którą bardzo lubię, to jest Couleur Caramel numer 223. I to jest pomadka, która ma troszeczkę bardziej przygaszony odcień czerwieni i ją można stosować na dwa sposoby. Można ją aplikować tak jak klasycznie pomadkę, wyrysowując sobie nią usta, ale ja najbardziej lubię ją nakładać w taki sposób, jak często noszą Azjatki, czyli po nałożeniu na ustach lekko wklepać na konturze ust, tworząc lekko rozmyte, rozmazane, wyjechane do góry granice i wtedy usta nabierają takiej pełni. Ta formuła jest na tyle przyjemna, że właśnie da się to ładnie wykonać, ładnie zrobić makijaż w taki sposób, i ten odcień jest taki troszeczkę bardziej przygaszony, przez co nie jest taki aż mega mocno rzucający się w oczy, pomimo tego, że wciąż jest to pomadka czerwona. Uważam ten kolor za wyjątkowy, jest to taka czerwień, taka bardziej z chłodną, jakimś chłodnym pigmentem, domieszką właśnie czegoś bardziej przygaszonego i czegoś bardziej chłodnego. Na sam koniec totalni ulubieńcy, czyli matowe błyszczyki Couleur Caramel w odcieniu 843 i 845. Wersja 843 jest ciut bardziej różowa, wpadająca w takie typowo neutralne odcienie różu, natomiast wersja 845 jest ciut bardziej pomarańczowa, ale ociupinkę. I dzisiaj akurat mam na sobie 845. Te błyszczyki doceniam za to, że one pomimo tej takiej matowej, zastygającej formuły w ogóle nie wysuszają ust i nie sprawiają, że na nich są widoczne takie jakby pęknięcia właśnie tego pigmentu. Wyglądają bardzo naturalnie, ładnie, elegancko i właśnie nawet w okresie zimowym nie powodują pękania ust czy wysuszania. To był przegląd moich ulubionych pomadek. Mam nadzieję, że któreś zainteresowały również Was. Jestem ciekawa, jakie pomadki Wy Najbardziej lubicie nosić w tym okresie? Czy stawiacie przede wszystkim na ochronne? Może stawiacie raczej na te kolorowe i szukacie takich, które jednocześnie będą usta nawilżać, a przynajmniej nie wysuszać? Dajcie mi o tym koniecznie znać w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, będę wdzięczna za łapkę w górę. W ten sposób więcej osób dowie się, jak pielęgnować i malować usta w taki sposób, żeby właśnie te wargi nam nie wysychały i pomimo tej chłodnej aury, żeby te usta wyglądały wciąż dobrze. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!